Witam was bardzo serdecznie. Zaraz zobaczę, czy kamera nie będzie zasłaniała. A może być tak. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku. Kurde, zapomniałem najlepszej... Aj, zaraz. To jest gra, która, która była pierwszą moją grą, którą uruchomiłem na komputerze. I chyba ona wyszła też w tym roku, w którym ja się urodziłem. Jest to Kapitan Pazur, więc bardzo sentymentalna gra, bardzo gra retro. Jesteśmy sobie Kapitanem Pazurem. Tylko ja oczywiście mam wersję Crazy Hook Update, bo powiem wam, że odpalenie tego w tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, kurde, udało się. Właśnie chodzi mi o to, że to jest bardzo przyjazne, a tutaj w tej wersji, w którą ja kiedyś grałem, był dubbing polski i ona wyglądała wtedy świetnie. Ale cieszę się z tego, co mamy i myślę, że nawet bez tego dubbingu polskiego damy sobie w jakiś sposób radę i nie będziemy z tego powodu bardzo ubolewać. Dobra, audio mamy. Jak tu się robi control? Eee, dobra, spacja, atak, hand attack. Dobra, ja sobie to może przygotuję wszystko. Shift, Alt, spacja. Kurde. Jak ja się cieszę. Nigdy w to nie grałem. Od kiedy, od kiedy złożyłem swój pierwszy komputer w wieku sześciu czy siedmiu lat i odpaliłem to, to nie miałem jeszcze nigdy okazji, żeby w to zagrać. A jeśli... A, patrzcie, tu nie ma... Aha, tu można sobie po prostu tak poustawiać te klawisze. Jak coś, to jeśli zapomnę, a myślę, że mogę zapomnieć, przypomnijcie mi o tym w komentarzu, albo piszcie do mnie na maila, albo piszcie do mnie w komentarzach, albo piszcie do mnie na privie, na TikToku, albo na mailu, myślę, że najlepiej. geodetix małpa mailfence kropka com to jak w przyszłości po prostu pryśnie na przykład jakiś link czy coś, to wam pomogę znaleźć czy coś, jeśli byście chcieli zagrać. Ja robię chyba cięcie, przypisuję sobie klawisze i lecimy dalej. Dobra, to nie było szczerze aż tak dużo. Mamy ustawione. A, jak coś, bardzo ważna rzecz. Odpalajcie to raczej, mam kartę Nvidia i odpaliłem to, jak widzicie, w tym górnym lewym rogu za pomocą DirectX dziewięć. Display Audio Edit Players. Coś tu można zrobić. No dobra, nieważne. Niech będzie player po prostu. Wow, to było multi? Ta gra jest z dziewięćdziesiątego siódmego roku, tak mi się wydaje, że nie kłamię. I kurde, wiecie co wam powiem? Że ja tej gry chyba nigdy nie ukończyłem. Szczerze. Bo gdzieś tam się zatrzymałem już, jak były takie podziemne, jak były krakeny i tak dalej, jakieś podziemne...
There's got to be a way out.
Tak, ona docelowo była w polskiej wersji językowej. Cieszę się po prostu z tego, co mam, czyli mam tak. Okej, tak się strzela. I co? Pamiętam, że był magiczny pazur. Tu zbieramy jakieś takie super znajdźki. Aha, można do góry patrzeć. Kurde, gra, gra pamiętam, że później będzie trudna.
Aha. To jest typowa platformówka. Pamiętam, że jeszcze z tych platformówek dawnych to była jeszcze taka gra, która nazywała się Szymek Czarodziej, coś takiego. Trochę tego jest. Ale patrzcie, że jak na dziewięćdziesiąty siódmy rok uważam, że to wychodzi fajnie. Ta gra jest na pewno bardzo grywalna. A jeśli wy to kojarzycie z kiedyś, możecie się podzielić. Albo jeżeli wiecie, w jaki sposób można by było to chociażby po polsku napisać, to może byście pomogli komuś jeszcze w tych komentarzach. Wiem, że następne te, że na początku będziemy w cave'ie, znaczy w takim tym dungeonie, jakby to powiedzieć.
Waste of time.
Później będą takie etapy w mieście. Tu jest też dużo easter eggów, wbrew pozorom.
So far, so good.
Będą w jakichś zaroślach, że tak powiem, dżungli jakiejś, coś takiego. Chociaż lesie, przepraszam, lesie. O kurwa. Zobaczcie, możemy strzelać jeszcze. Później będzie też magiczny pazur, który będę mógł używać. A, bo patrzcie, czekajcie, czekajcie. O kurwa.
Eat lead.
Co to jest czwórka? Nie wiem, co to jest czwórka. Dobra, zmarnowałem po magicznym pazurze i wszystkim, także fajnie. jeden, dwa, trzy, cztery, tak przynajmniej mam to przepisane, jak widzieliście na początku. Kurde, tak się cieszę, że to odpaliłem. Jakbym teraz, będąc trochę starszym niż kiedyś, mając lat... Pamiętam, pamiętam na pewno, że w roku dwa tysiące siódmym miałem jakiegoś chujowego Athlona albo Pentiuma, już nie pamiętam. Mógł to być Pentium jeden albo Athlon, nie pamiętam. I
Scallywag.
tak, tracimy H P. A tu je regenerujemy. O, właśnie.
This will take perfect timing.
Perfect timing. Ale ta gra miała pełny dubbing polski. Oczywiście, że to były takie teksty typu magiczny pazur, coś takiego. I kurde, szczerze, to nie było taki odrażający dubbing. Kurde, wyobraźcie sobie, że to jest... No dobra, może nie na taką skalę jak kiedyś gralibyśmy w Gothica, nałóżmy, po niemiecku.
Touché!
Ale wspominam miło tamten dubbing.
Wow. Musimy się nie bać przede wszystkim używać tych P M-ów. Bo ja pamiętam, że raczej w większości to ja grałem po prostu bez tych magicznych pazurów i tak dalej. Tylko po prostu siłą miecza i rozpusty siły brutalnej. Ej, gra przypomina takiego indyka, co nie? Aaaa! I właśnie na to uważajcie. Potracimy życie, a żyć nie mamy nieskończoność. Do tego, kurde, trochę jak Crash, nie?
Phew, that was close.
Trochę można się jak w Crashu poczuć. O, patrzcie, mamy mapę i to też mi się podobało. Bardzo. Mamy mapę. I ten, ta muzyka po prostu była taka... Ach.
A drawing of the amulet. Now to finally escape from this prison and collect all of the nine gems.
Ej, właśnie, nie zwróciłem na to uwagi. Czy ja swoją super głową zasłaniam coś? Mam nadzieję, że nie. Nie popatrzyłem na to, sorry. Jak coś, to zmienię się gdzieś.
I'll have to fight my way out of this
Nie, właśnie idealnie nie zasłaniam. No do, bo, dobra, może do ideału daleko, no ale nie zasłaniam hala. Okej. To pamiętam, że też było. Wow. Widzicie? Ci przeciwnicy stają się coraz to sprytniejsi, a później będzie naprawdę. Tak jak ten pistol, to jest taki pojedynczy atak, to ten magiczny pazur to chyba w ogóle zabija od razu. Jeszcze dynamit jest, nie? Super jest ta gra, po prostu super. Jakbym ją całą przeszedł. A, pamiętam, że później też takich trudnych poziomów będzie coś takiego, takie wybrzeże pirackie, co nie? I tam też było trudno. Ale wydaje mi się, że ja od x lat nie grałem w to nigdy. Patrzcie, mamy proch.
Landlubber!
Oczywiście, że mógłbym to eksplorować tak w pełni i wszystko.
Landlubber! Landlubber!
Super. Oj, wiele osób mogło powiedzieć, że polski dubbing był wręcz zakałą. Oj, no bo generalnie polskie dubbingi często były zakałą.
Nie pamiętam, gdzie to znalazłem, tą grę. Gdzieś ją w internecie w odmętach znalazłem, ale link oczywiście, jak się ode mnie odezwiecie, to na pewno dam. Dobra. Teraz jesteśmy trochę starsi, sprytniejsi i może pójdzie to łatwiej. A, jedzenie. Widzicie, że żarcia i tego życia dostajemy na razie bardzo dużo. Ale się posypał. W dół? W dół, tak, bo mamy strzałki, które nam pokazują, co mamy robić. Tu save'y. Czekajcie. No gra została zasejwowana i wydaje mi się, że nic więcej nie muszę robić. Z dupy po prostu wziąłem tą grę sobie, pomysł na nią. Po prostu to jest tak, że wiele tytułów po prostu nie pamiętamy. Nie wiem, czy wy pamiętacie na przykład tą grę, albo w ogóle czy graliście, nie? Tak jak Alien Nations. Gra polega, gra, to była strategia, gdzie byliśmy takimi niebieskimi ludkami, którzy się nazywali Pimony, byli Psychisowie, czyli takie owady i były jeszcze, o właśnie, Flaming Sword. I były jeszcze Amazonki. I generalnie strategia, pieprzona strategia, którą mi się, pamiętam, bardzo dobrze grało. A jeszcze mroźny będzie. Ale widzicie, że sam gameplay to nie jest fizyka kwantowa, co nie? Bo nie jest, no nie oszukujmy się. Ale gra się super. A przynajmniej mi. Czy ja mam jakieś konkretne ilości tego Flaming Sworda, czy już nie mam tego? Czyli to chyba czas był po prostu, tak mi się wydaje. Będzie trzeba miniaturki też mieć do tego. Ej, patrzcie, tu mamy na przykład czarną dziurę, bo tutaj, tak jak mówiłem, takich powiedzmy easter eggów, ukrytych rzeczy. O, bardzo mi to przypomina Jazz Jack, Jackrabbits, czyli te króliczki.
This looks challenging.
Bardzo mi to przypomina. Kurde, wyobrażacie sobie speedrun tego? Szczerze? <laughs> Wyobrażam sobie, ale na pewno nie ja. Ale generalnie, że są ludzie, którzy to robią, jestem w stanie stwierdzić, że tak. Dobra, muszę światło odpalić, bo już moja twarz była troszkę ciemna. A jeśli wam pomogłem, zrobiłem wam dzień na przykład taką grą, to napiszcie. Po prostu chciałem zobaczyć, czy tylko ja tą grę tak wspominam.
Wyrabiamy się trochę, co? Damage'a nie dostajemy chyba z tego. Od upadku, tak mi się wydaje. Ale gra jest szybka, nie? Znaczy to my sobie też dyktujemy takie tempo. Tu podoba mi się, że nie ma czasu na przykład, który, który, przy którym musimy zrealizować to, bo na przykład w niektórych grach tak potrafiło być. Strzelajmy i używajmy tego. Szczurka dostałem.
Weakling!
Dobra. Bossy będą, właśnie, bossy będą. Mamy bossa. Pamiętam.
Captain Nathaniel J. Claw.
Ej, ten anglojęzyczny dubbing nie jest wcale lepszy. Mógłbym powiedzieć. Leroux.
Eat lead!
Kurde! Tu właśnie jakieś sposoby muszą być na nich. Wow. Fajne. Ale pierwsze strzelanie byłoby useless, tak mi się wydaje tutaj. Stała się światłość? Jestem. Wow, dwanaście minut gram w to. Super. Ile radości sobie możesz zrobić głupią grą. A najbardziej, bo odpalasz ją w high resolution. Gram w Kapitana Pazura. dziewięćdziesiąty siódmy, tak.
I'll have to try to lose them in the forest.
Wymagany DirectX pięć megabajtów. Czekajcie, trzydzieści dwa gigabajty, trzydzieści dwa megabajty ramu. Ale muzyka taka jest, takie espaniolo, nie?
The first gem!
The first game!
I szczerze wam powiem, wydaje mi się, że tutaj będziemy robić krótsze trochę odcinki. Będę robił krótsze odcinki. Jak coś, od razu wam mówię. Nagrywam to w sierpniu, a to będzie emitowane we wrześniu. Ewentualnie porobimy trochę inaczej. I wiecie, co wam powiem? To będzie tyle na ten odcinek. Piszcie komentarze, co sądzicie. Nara!